Cześć, pasieka Gromadzyń. osiemnastego kwietnia, Wielki Czwartek. Jest godzina piętnasta, jest na pasiece. Pszczółki pięknie latają. Będę dzisiaj robił przeglądy, sprawdzał jak z miejscem, jak z nakropem, czy jest po prostu wystarczająco miejsca, czy dokładać kolejne ramki, kolejne może korpusy tam, gdzie w tej chwili jest na jednym korpusie. Może po prostu zrobię myk już z przekładaniem ramek z czerwiem do góry. Zobaczymy. Jest ciepło, około osiemnastu do dziewiętnastu stopni. Pięknie kwitną tutaj, widać śliwy, czereśnia. Pięknie się rozkwitły wiśnie. Przymrozki raczej nie zaszkodziły. Teraz wiśnia. Że przymrozki były. Ten tydzień był chłodny. Ostatni. Od niedzieli jest w miarę ciepło. Niedziela, poniedziałek jeszcze tak około dwunastu stopni, mroźne powietrze, ale pszczółki już wtedy pracowały. A tydzień miały urlopu, można powiedzieć. Zajrzę sprawdzać od ósemki. To był jeden z najsłabszych, jak nie najsłabsza rodzina, łączona z tą trutówką. Słabo na wiosnę była, była najsłabsza. Po połączeniu troszkę tam lepiej. No i ostatnio, jakieś dwa tygodnie temu dołożyłem ramkę z czerwiem. Zobaczymy, co tam w środku się teraz dzieje. Tutaj są pszczółki na jednym korpusie. Zobaczymy, czy się rozwijają, czy nadal są słabe, trzeba je zasilać jeszcze od innych rodzinek. No, widać, że tutaj nie jest pełen korpus. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć ramek. O, prawie cały, bo to dziesiątka jest, jest dziewięć na dziesięć. Pszczołek nawet, nawet tu jest, pomimo tego, że są pełne loty, trzeba pamiętać. Zabierzemy ten zatwór. Prawdopodobnie i tak tutaj dam węzę.
Żeby coś zaczęły budować. Młode woszczarki miały zajęcie. Ostatnie były z pokarmem. I widzę, że nadal jest tutaj pokarm z zimy zasklepiony. Tutaj jest trochę pyłku, a tu puste komóreczki. Tu jest ramka z pierzgą i świeżym nakropem błyszczącym. Na tej stronie mniej pierzgi, trochę nakropu z góry. O, trochę pokitowały. Pszczoła nie jest agresywna, ale wychodzi, dlatego dmucham. Nie wiem, czy będziecie widać. Jest niemal cała ramka nakropu. Świeżego, błyszczącego. Z tej strony jajeczka. Z tej strony jajeczka i nakrop. Parę jajeczek, niedużo. Dosłownie kilka, kilkanaście sztuk zauważyłem w jednym miejscu. Może więcej, nie będę się tam już przyglądał, ale raczej dużo więcej nie było. Tu jest ramka z czerwiem. Ta strona również. Tutaj kolejna ramka z czerwiem krytym.
Tu kolejny czerw wygryzający się. Dużo krytego czerwiu takiego na wygryzieniu, dużo komórek pustych. Także w kolejnym czasie powinno trochę jeszcze przybyć tu pszczółki. No, pszczoły łagodne. Jeszcze na razie żadna w moją stronę nie poleciała. Tu jest matka na ramce, w której dużo się czerwiu wygryzło. Czerwi. I ostatnia nakropem zalana ta strona. Tu pierzga. Czyli pięć ramek czerwiu. Czyli można będzie dołożyć jedną ramkę z innej rodziny. Także sporo, sporo czerwiu na wygryzieniu powinno być na rzepak, wszystko ok. Zajrzę teraz do siódemki, jedna z silniejszych rodzinek. Zabrałem już beleczki. W tej chwili jest na czternastu ramkach wielkopolskich. Pierwsza była z węzą. O, jest odrobiona. Węza jest odrobiona. To jest czternasta ramka. Trzeba sprawdzić w tych silniejszych rodzinkach jak z nastrojem rojowym. Już na forach pszczelarskich. Dzisiaj widziałem filmik z pierwszą, pierwszy filmik z tegorocznej, z tegoroczną rójką oraz wczoraj znajomy mi pokazywał zdjęcie, że ściąga już jedną rójkę. Także rójki już są. Chociaż jest dopiero osiemnasty. O, ciężka ramka. Piękna, cała jest na kropu, świeża.
Nie wiem, czy nie widać, jak błyszczy jedna strona. Tu są, widzę, miejsca takie grubsze na trutniach. Pięknie błyszczy. Ciężka, fajnie zalana. Super ramka. Pszczółki nanosiły. Trzeba będzie im dać suszem za tą ramkę, a z węzą przełożyć bliżej gniazda, bo ma być ładna pogoda przez kilka dni i trzeba im zrobić miejsce na no nakrop po prostu, żeby nie zalewały gniazda. Tutaj są jajeczka. Tutaj cała ta strona są jajeczka. Z góry ładnie błyszczy pokarm. Ta druga strona bardziej zalana. Jedynie tutaj jest, są jajeczka, a reszta to jest nakrop. Dziwne, że od drugiej strony jest więcej jajeczek niż tam, gdzie jest nakrop. Dam ją na drugi, drugą stronę, żeby więcej jajeczek było bliżej gniazda. Czyli mamy dwie z pokarmem, no jedna z węzą, jedna z pokarmem i już na następnej jest całkiem sporo jajeczek. Jedna strona oraz z drugiej trochę. O, mamy ramkę pracy. Jak ktoś się zastanawia, czy dawać, to o, matka tutaj chodzi, widzicie? No i widzicie, z góry już są zasklepione trutnie. Gdzie nie, gdzie. Nie, w niektórych nie ma, w niektórych jest. Część się pewnie już wygryzła. Albo jakoś tak matka czerwiła. O, jest tu truteń. Tu jest truteń. O, widzicie? Ostrości pewnie nie złapię, więc położę go tu. To jest pierwszy truteń. Pierwszy tegoroczny truteń. Tu jest mamuśka. Tu w rogu. Dobra, chowamy. Także na ramce pracy już są trutnie zasklepione i możliwe, że wygryzły się. Nie wiem, czy po prostu ten truteń, co był akurat z ramki pracy, się wygryzł. Może zanim ja dołożyłem, to już czerw trutowy był na innych ramkach. O, tu jest całkiem sporo na dole. Tu się raczej wygryzają.
Trochę widzę, że zalanych jest komórek. Robi się takie sitko. Czyli trzeba, trzeba dołożyć tego suszu, żeby one jednak dobrze było, gdyby się jednak skupiały na noszeniu nakropu trochę dalej od gniazda, że to było rozdzielone. A jak nie, dam kratę pionową, ale wolałbym na razie nie dawać, nie chcę nic ograniczać. Jeszcze nie ma takich. O, piękna rameczka, czerw kryty. Piękna. Z dwóch stron, bardzo ładna, dużo czerwy krytego. Ta jest dosyć ładnie, nie ma zalanych komórek. W miarę zwarty. Tu też widzę trochę trutowego, trochę zwykłego, trochę się wygryzło. Taki miszmasz się zrobił. Pytanie, czy... No jeżeli tak są dwie, trzy ramki, to jest kwestia tego, że nie było wcześniej ramki pracy i one i one poniszczyły po prostu troszkę zwykłe ramki, dlatego z ramką pracy też nie ma co tak zwlekać dużo, bo później no takie są ramki. Trochę trutowego, trochę zwykłego. Tutaj jest trochę pyłku i jajeczka, larwy. Tu również wygryzł się czerw i sporo larw. Ale gorący podkurzacz. Dotknąłem palcem i się mało co nie poparzyłem. Tu również ramka. Część czerw na wygryzieniu, część zapewne jajeczka, pierzga. Tutaj coś takiego. Czerw kryty, wygryzający się. No, wszędzie wygląda to mniej więcej podobnie. Nie ma takich zwartych plastrów za dużo ta Prima, z tego co zauważyłem. Kortówka, którą mam, dużo bardziej takie zwarte. Sporo trutni widzę łazi. Ładnie pachnie w ogóle z ula miodkiem.
No tu jest taka w miarę zwarty czerw. No na niektórych jest tak, na innych jest bardziej taki miszmasz. Tutaj węza, bo dwie dałem. Z drugiej strony również. Są jajeczka. Są jajeczka po środku. Z tej strony również, ale mała. Tu jest tyle jajeczek. Takie małe kółeczko. No ostatni pewnie będzie pokarm. Ale wyciągniemy, sprawdzimy. Tak, połowa to jest nakrop, połowa pyłek. Czyli tak, liczymy ramki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście ramek, na których jest czerw. Ale liczę razem z ramką pracy, czyli powiedzmy dziesięć, dziesięć ramek plus ramka pracy. No i ten czerw jest taki, jak było widać. Część wygryzło się, część jest zasklepiony. Na dwóch, trzech ramkach jest to w miarę ładnie zwarte, a na innych jest, jest też, yy, też widać, że nie ma za bardzo miejsca na miodnie, bo jedna z węzą odbudowywana, właściwie dwie z węzą, no to tu troszkę jajeczek, ale muszę dołożyć z dwie, trzy ramki z suszem, żeby one wkładały sobie tam pokarm i mam nadzieję, że trochę przeniosą z tych ramek środkowych. To jest ten Kaukaz, którego pokazywałem wcześniej. To jest ta nadstawka, co ją dodałem. I tak, tutaj jest węza nieodrobiona. Tutaj jest troszkę świeżego nakropu, odrobiona węza, ale tu były część suszem, więc yy, to nie jest tak, że odrobiły, może nie odrobiły, tylko był susz, więc nie wiem. Tu widzę, odrabiają i troszkę, tak, tutaj od, odrabiają tą węzę. Ta zalana, nie cała, ale troszeczkę już czuć. Tu podobnie, miodzio, ale się leje. Troszeczkę miodku. Tu również miodek. Tu też trochę miodku.
No a tu też jakieś kropeleczki miodku, ale tu jeszcze nie odrobiły, bo tu taka była węza niecała. Tutaj też parę kropelek. I ostatnia widzę węza. Także coś tu działają, szału nie ma, ale był zimny tydzień, na pewno trochę zapasów zjadły, nie latały. Część pewnie nakropu do z dołu jest, ale fajnie, że weszły w tą nadstawkę, że tutaj sobie już działają. Mam nadzieję, że odrobią ładnie niedługo całą. Tak wygląda, tak wygląda rodzinka z dołu na gnieździe. Widać, trochę ich tu wyszło. To znaczy wyszło, no one cały czas tak są, bo tutaj między nimi jest przestrzeń, nadstawka między gniazdem. Zobaczę tylko, pokażę coś na ostatniej. Oj, zakitowały. To jest cała ramka pokarmu. Trochę tutaj pyłku, ale głównie pokarm. Głównie miodek. Zobaczymy, co na tej węzie. O, tu widzę jest czerw. Czerw kryty. Także no węza ładnie jest zaczerwiona. Trochę się wkurzyły, bo je trochę przerolowałem, bo jest mało miejsca. Ciężko to wyciągnąć, żeby je nie wkurzyć. O. Dobra.
Nareszcie skończyłem przegląd. E, podsumuję krótko. No, rodzinki są silne, ale nie widać jakichś mateczników. Na szczęście rojowych jeszcze, bo, bo tak jak mówię, słyszałem o tych rójkach i widziałem zresztą. E, no, poszerzałem wszędzie praktycznie, e, żeby miały jednak miejsce, zwłaszcza że przez tydzień ma być ciepło. Ja praktycznie przy święta no, nie będę miał czasu zaglądać, też nie chcę co trzy dni, co cztery zaglądać, tylko trochę e, rzadziej. Dopiero po świętach, e, no za jakiś tydzień będę zaglądał, sprawdzał, co to moje poszerzenie dało, jak noszą miodek. E, tak, no cóż, no będę musiał w tych korpusowych już drugi korpus dać. No, na, na dole czerwią matki na ośmiu ramkach. E, to i nie wiem, czy to je wstrzymuje, że jest dziesięć, dwie z tym pokarmem, czy gdyby nie przerzucić dwie, trzy do góry, dać drugi korpus, czy nie byłoby lepiej. No zobaczymy, jeżeli chodzi o te nadstawki, no to coś tutaj już tego miodu na kropu się pojawia, ale niedużo, myślałem, że będzie więcej. Eee, no ta trójka mnie kurczę trochę ciekawi, no to jest druga najsilniejsza moja rodzina, no dziesięć ramek. Jest, na, te, te, jest dwunastoramkowy. Jest tu dziesięć ramek z czerwiem, dwie osłonowe z pokarmem. Dałem nadstawkę. Tu jest nadstaweczka. No i się zastanawiam, czy to nie idzie za mało. Aha, jedną ramkę z obsiadającą ją młodą pszczołą zaniosłem do ósemki, do najsłabszej rodzinki, bo ta jeszcze dziesiątka była słaba, ale ona na, nadgoniła. Ona, ona już była na ośmiu na czarno. E, dołożyłem jeszcze dwie i myślę, że za tydzień już tu będzie albo nadstawka, albo drugi korpus. Więc tu już nie dokładam, ale do tej ósemki jeszcze dołożyłem, ale tym razem z obsiadającymi je pszczołami, nie tak jak wtedy na filmiku, że samą, sam czerw. No taką, takie rady dawaliście w komentarzach i za to dziękuję. Myślałem, że będą się gryzły pszczoły, ale rzeczywiście nie, obserwowałem, dałem tą ramkę i wszystko było ok. No i nie wiem, czy ten ul nie jest za mały, czy nie przełożyć tą rodzinkę na, do korpusowego, na dwa korpusy. Zobaczymy. No mam jeszcze jakieś korpusy, jakieś denice, daszki mm, nowe, kupione. Mógłbym po prostu tutaj zamiast tego ula dać korpusowy. Aczkolwiek na razie obserwuję, zobaczymy. W tej nadstawce jest więcej niż dziesięć ramek, czy tam dwanaście? czternaście. Czyli jest dwanaście plus czternaście. No, to są połówki, więc zobaczymy.
Ogólnie wszystko wygląda spoko. No rzepak jeszcze w okolicy nie kwitnie. Coraz bardziej się zarzucają te pola. Mniszka też jeszcze jakoś bardzo dużo nie widać. Pojawiają się pojedyncze. Także do mniszka jeszcze z tydzień, do rzepaku nie wiem, czy, czy nie będą kwitły jednocześnie. Ten rzepak też tydzień, dwa i będzie ostro nektarował. No ale to będę nagrywał relacje, będę tutaj wam e, zdawał. Także no tego świeżego nakropu jest wszędzie, no tak jak pokazywałem w tej siódemce, no trochę zalewałem gniazda tam, gdzie chyba nie było suszu, więc dodałem. I tyle. Dobra, cześć.